Coraz więcej osób mieszkających w blokach jeździ na rowerze. Brak odpowiedniej infrastruktury do parkowania powoduje, że często rowery są parkowane na klatkach schodowych. Czy to jest w ogóle dozwolone? Klatka schodowa i korytarze to drogi ewakuacyjne i zgodnie z przepisami przeciwpożarowymi muszą być całkowicie wolne. Rower stanowi realną przeszkodę, dlatego zarówno straż pożarna, jak i administracja mają prawo nakazać usunięcie takiego parkingu. Co jeśli sąsiad stawia rower pod Twoimi drzwiami? Najpierw zwykła rozmowa. Często jest to po prostu kwestia braku świadomości. Jeśli to nie pomaga, kolejnym krokiem może być zgłoszenie sprawy do zarządcy budynku. W ostateczności pozostaje telefon do Straży Miejskiej. Skąd w ogóle ten problem? Prawda jest taka, że większość bloków w Polsce powstała, zanim rower stał się popularny i w projektach po prostu nie uwzględniano bezpiecznych miejsc do parkowania rowerów. To nie wina rowerzystów, tylko braku odpowiedniej infrastruktury. Co zatem można zrobić? Przede wszystkim warto poruszać ten temat na zebraniach wspólnot mieszkaniowych. Stworzenie rowerowni, czy też parkingu rowerowego z funduszu remontowego, czy też przy współudziale mieszkańców jest w stanie uporządkować przestrzeń i rozładować sąsiedzkie konflikty. A jak to wygląda w Waszym bloku? Macie już rowerownię? Czy może nadal czekacie na decyzję? Dajcie znać w komentarzu.